Pani doktor, zauważyłam u siebie objawy wiotkości skóry. Mam wrażenie, że zmieniły mi się rysy twarzy.
To zupełnie naturalne. Z wiekiem nasza skóra traci elastyczność. Nawet przy prawidłowej i systematycznej pielęgnacji prędzej czy później będziemy takie zmiany obserwować.
Chciałabym uniknąć wypełniaczy. Co zatem możemy zastosować?
Po analizie kondycji Pani skóry chciałabym zaproponować nowość firmy IBSA – lipolifting kwasem hialuronowym Profhilo Structura. Jest to wyjątkowy biostymulator tkankowy, którego aktywny składnik stanowi czysty kwas hialuronowy o bardzo wysokim stężeniu, bo aż 90 mg w 2 ml preparatu. Profhilo Structura podawany jest do podskórnej tkanki tłuszczowej pod warstwę skóry właściwej. Dzięki temu dochodzi do bioremodelingu tej tkanki i, co istotne, bioregeneracji komórek macierzystych, z których powstają nowe komórki tkanki tłuszczowej. Komórki macierzyste tkanki tłuszczowej zapewniają młodość sąsiadującej z nią skóry właściwej. Dzięki temu uzyskujemy nie tylko poprawę wyglądu twarzy, ale i bardzo naturalny efekt liftingu. Oczywiście na rezultaty trzeba będzie trochę poczekać, co jest związane z procesem przebudowywania się komórek. Efektem zmian po zastosowaniu stymulatora będzie wyraźne zmniejszenie zmarszczek, właściwe napięcie i ładna, gładka skóra twarzy. Najłatwiej będzie zaobserwować te zmiany na łukach jarzmowych, na liniach żuchwy i marionetki oraz w okolicy podoczodołowej.
I to wszystko jest zasługą kwasu hialuronowego?
Firma IBSA to lider na rynku preparatów opartych o kwas hialuronowy. Wszystkie produkty firmy zawierają ultraczysty kwas, którego pozyskiwanie zostało objęte zastrzeżonymi patentami. Produkcja kwasu została specjalnie opracowana pod kątem zastosowania w produktach farmaceutycznych i wyrobach medycznych do iniekcji. Poszczególne produkty różnią się jednak budową cząsteczkową i tak w preparacie Profhilo Structura mamy do czynienia z połączeniem 45 mg kwasu hialuronowego o niskiej masie cząsteczkowej i 45 mg kwasu hialuronowego o wysokiej masie cząsteczkowej. Kwas hialuronowy o wysokiej masie cząsteczkowej jest znany ze swoich właściwości przeciwzapalnych, zapobiega utracie wilgoci, nawilża skórę, poprawiając jej wygląd. Sprawia, że skóra jest miękka i gładka. Natomiast kwas o niskiej masie cząsteczkowej ma właściwości łagodzące, odbudowuje skórę i wykazuje wysoką zdolność do utrzymywania jej nawilżenia.
Jak zatem wygląda zabieg?
Profhilo Structura podawany jest metodą iniekcji. Wykorzystujemy do niego kaniulę, co praktycznie eliminuje ryzyko uszkodzenia naczyń. W zależności od sposobu starzenia się skóry stosujemy iniekcję w okolicę przeduszną lub w okolicę przeduszną i okolicę łuku jarzmowego. Najlepsze efekty da cykl zabiegów obejmujący dwie sesje zabiegowe przeprowadzone w odstępie 30 dni.
Po około 4 miesiącach zalecana jest wizyta kontrolna.
A jaki jest okres rekonwalescencji?
Zabieg z zastosowaniem Profhilo Structura jest bezpieczny i mało inwazyjny. Oznacza to, że zaraz po wyjściu z gabinetu wracamy do wszystkich swoich normalnych aktywności, a zabieg w żaden sposób nie wpływa na codzienne funkcjonowanie.